Cześć, witajcie, tutaj stary gracz World of Warships i dzisiaj przyjrzymy się, jak sobie radzi USS Iowa. Kontynuujemy przygodę z amerykańskimi pancernikami i mamy tutaj Iowa na pokładzie 3 razy 3 406, piekielnie mocne 406 o świetnym 27-kilometrowym zasięgu i naprawdę, naprawdę fantastycznej celności. O ile my ze swojej strony jako gracz jesteśmy w stanie dobrze przewidzieć, dobrze oszacować i wybrać punkt, w który powinniśmy te działa nakierować, o tyle Iowa się odwdzięcza trafieniami, celnymi strzałami, co nie było aż takie oczywiste w przypadku niektórych pancerników, w szczególności japońskich, gdzie sam fakt dobrze wycelowanych dział no niekoniecznie oznaczał trafienie, czasem oznaczał coś zupełnie innego. Ruszamy, zobaczymy, co się uda upolować. Mamy 31 węzłów maksymalnej prędkości, co jest właściwie pierwszym tak naprawdę pancernikiem amerykańskim, który może sobie popłynąć tam, gdzie mu się to podoba. Ja wiem, przed nim North Carolina miała maksymalną prędkość 28 węzłów, a nie 21 jak wszystkie pozostałe, ale 28 węzłów podczas manewrowania zamienia się w jakieś 23-24 węzły. To z kolei sprawia, że okręt taki no nie do końca był okrętem, który mógł na przykład bezkarnie popłynąć się tam, gdzie trzeba, a potem sobie nawrócić i popłynąć w inne miejsce. Natomiast North Carolina ze swoimi 31, ze swoim, o, jak to się powinno powiedzieć? North Carolina, która wyciąga 31 węzłów, może spokojnie popłynąć tam, gdzie chce, może też popłynąć źle i nawrócić i nie zostanie za ten manewr jakoś strasznie ukarana, bo nie straci na tym aż tak wiele czasu, jak to bywało właśnie z wszystkimi poprzednimi pancernikami amerykańskimi. Ja teraz muszę ostro wykonać manewr w kierunku Amagi. Nie mam zamiaru być trafionym tak jak on przed chwilą przeze mnie, czyli pod kątem 90 stopni prosto w rozłożoną burtę tutaj na całej długości.
The enemy team has taken the lead.
Pociski spadają. No, pod kątem 90 stopni mamy przebicia, mamy trafienie w cytadelę i mamy zmasakrowanego Amagi jednym strzałem właściwie. Mam zamiar tego uniknąć, będę się ustawiał pod kątem ostrzejszym, który nie pozwala na taki atak, nie pozwala na takie przebicia. Pilnujcie tego. Znowu cytadela, znowu 17 tysięcy.
Enemy severely damaged.
Troszeczkę zwolnię, bo nie chcę tutaj się sam wyforsować, natomiast utrzymuję ten kurs, utrzymuję Takie ustawienie. No i widzicie, modyfikacja prędkości pozwoliła mi uniknąć trafienia torpedami. I co? Możecie teraz zauważyć, że kosztem właściwie... No teraz się troszeczkę odwrócę, bo chcę wystrzelić z całej burty, ale lepiej jest kosztem strzału z pełnej burty ustawić się pod ostrzejszym kątem. Lepiej jest jednak wystrzelić mniej pocisków, ale być ustawionym obronnie, być ustawionym tak, że gdy nas zaatakuje przeciwnik, to my jesteśmy ustawieni w taki sposób, że część z tych pocisków zrykoszetuje. To jest świetna wiadomość dla wszystkich, którzy średnio ogarniają grę pancernikami, więc kto ją nie ogarnia, ten niech słucha. Ja średnio ogarniam, ale to jest wiadomość świetna. Tak długo jak jesteście dobrze ustawieni, tak długo nie obrywacie za, tak jak tutaj Mogami, za 12, czy za 20 tysięcy, czy za, nie wiem, 30, bo można i za 30, tutaj już nie bardzo coś mogłem zrobić z tym.
Hull breach. We're taking on water quickly.
I szukamy następnego celu, który jest ustawiony w jakiś niespecjalnie rozsądny sposób. Tym razem będzie to Fubuki. To niestety nie pójdzie na dno, a to będzie wynikało z czegoś zupełnie, zupełnie innego. Mam nadzieję, że tu się uda go dostrzelić za chwilę. Tak.
Enemy destroyer sunk.
Poszedł. I dalej Baltimore na złym ustawieniu. I wykorzystujemy to bezczelnie i po chamsku, czyli my jesteśmy ustawieni tak, żeby rykoszetowały te strzały, chyba że to tam trafia w nas, bo z amunicji odłamkowej, no to jednak tam gdzieś tam trafia po tych nadbudówkach, coś tam wybucha i coś tam obrywamy, ale to nie będzie to, co on by chciał i tak, bo nie jesteśmy tak ustawieni, jak on by chciał, żebyśmy byli ustawieni. Jak widzicie, zresztą sam fakt już trafienia w nas jest znacznie trudniejszy. A tutaj Amagi, który dalej nie ogarnia tego, co się dzieje i zostanie ukarany przeze mnie w tej chwili, mam nadzieję. No nie. Okay, trochę za bardzo jestem tu oklepywany z odłamkowej i to podpalanie mnie już zaczęło troszeczkę drażnić, więc będziemy się lekko przesuwali. Poprawimy Amagi. Chciałem się tutaj zawrócić, ale nie będę zawracał, bo nasi tutaj idą. Okej, no to odbijam z powrotem w prawo.
Teraz jestem fatalnie ustawiony właśnie. To jest to, czego bym robić nie chciał, czyli ustawiać się całą burtą do przeciwnika. 90 stopni do nadchodzących pocisków, tak jak on jest ustawiony w tej chwili. Ja już odbijam w jego kierunku, żeby uniknąć tego. No i wysadzamy go z siodła, bo tak, bo źle płynie.
Enemy battleship foundered.
Czyli pilnujcie tego, bo to pozwala na to, żeby po prostu przyjąć dużą ilość ciosów na siebie, jeśli gracie pancernikiem.
Our team has taken the lead.
A co macie robić pancernikiem, jeśli nie przyjąć dużej ilości ciosów na siebie? No to jeśli nie wy, no to kto? Tak więc to jest jedyna opcja, która wam pozwoli przetrwać starcie z bliska, z dużą ilością pancerników przeciwnika. Teraz się podreperujemy trochę. Za wysoko tam strzeliłem, ale wystarczyło. I co? Kosztem strzału ze wszystkiego, kosztem strzału z pełnej burty, kosztem salwy z całej burty, z trzech wież będziemy jednak atakowali 6 działami, a nie 9, tylko po to, żeby zachować odpowiedni kąt i mieć jakieś możliwości obronne, gdy przeciwnik tego nie robi. I dostaje za 12 tysięcy z krytykiem i jest mu przykro. Ale nie wie dalej, że jest źle ustawiony, ponieważ cały czas ustawia się na atak ze wszystkiego, co ma. Do tego dąży i to działało, i to działało świetnie przed 0.3.1, natomiast to już nie działa. Im szybciej się to przyswoi, tym lepiej dla grającego. 14 tysięcy. Czyli co? Strzelamy tak, by trafić pod kątem 90 stopni, a ustawiamy się tak, by przeciwnik nie mógł tego robić. To jest wszystko, co właściwie robimy. Oczywiście w takiej sytuacji, gdy zostajemy okrążeni z dwóch stron, z trzech stron, gdy mamy przeciwników wszędzie dookoła i oni są na jakimś niezbyt odległym dystansie od nas, nie będziemy mogli niestety uniknąć tego wszystkiego. No nie będziemy mogli się do każdego czasem ustawić w sposób optymalny, bo będziemy mieli przeciwnika tutaj, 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 do któregoś będziemy musieli być zwróceni pod tym kątem bliskim 90 stopni. Co wtedy możemy zrobić? No nic, wtedy możemy jednego z nich zatopić jak najszybciej, albo po prostu się wycofywać, albo no, coś kombinować. Natomiast nie będziemy mieli możliwości. Jeśli już tak wpadniemy w taką sytuację, co się no, po prostu może zdarzyć, bo wpłyniemy w jakieś większe zamieszanie, to nic nie pozostaje nam innego, jak szybko jednego z nich zatopić. Oczywiście to działa na wszystkich okrętach, nie tylko na pancernikach, ale to działa właściwie na wszystkich okrętach w tej chwili.
The enemy team has taken the lead.
Oczywiście to jest głównie dotyczy amunicji odłamkowo, przepraszam, amunicji przeciwpancernej. Niektórzy sugerują, żeby do okrętów, które nie są ustawione pod optymalnym kątem do ostrzału z amunicji przeciwpancernej, jednak wracać. Oj, teraz była lepsza właśnie w Amagi sytuacja i trzeba sobie dlatego zmienić cel na ten, który jest dalej, ale który jest źle ustawiony.
I skutecznie będzie go można zaatakować. Niektórzy sugerują, żeby w okręt taki jak teraz płynący pod złym kątem dla nas, niewygodnym, niedogodnym do strzału, jednak atakować amunicją odłamkowo burzącą, bo to pozwala sięgnąć gdzieś go tam po tych nadbudówkach, sięgnąć go po wieżach i narobić mu sporo zniszczeń. Prawdopodobnie tak, szczególnie jeśli to byłby duży okręt, którego i tak byśmy nie mogli ruszyć. No teraz sobiutko, 2700 nie wycelowałem za dobrze, przeleciało to wszystko na damagi. Swoją drogą też pamiętajcie, że gdy manewrujecie, gdy lecą w waszą stronę pociski, to jeśli możecie, to próbujcie odbijać od tych pocisków, nie w stronę tych nadlatujących pocisków, bo niektórzy tak odruchowo widzę, że manewrują w stronę nadlatującego pocisku. To też zależy od tego oczywiście, na jakim kursie byliście. Jeśli ster jest wychylony powiedzmy na połowę w kierunku nadlatających pocisków, no to jest pech, bo w tym momencie wykonanie manewru w przeciwną stronę i próba odbicia skończy się właśnie naprostowaniem okrętu i potężną, potężną salwą, czyli bólem głowy i niczym innym. Więc wtedy lepiej jednak zrobić podejście, kontynuować ten kurs. Jeśli zbliżacie się do pocisków już i nie macie możliwości odbicia w drugą stronę, lepiej nie ryzykować naprostowania. Jeśli możecie odbić od pocisków, to odbijajcie od pocisków, bo one wtedy spadają przed wami, nie wpadają w was. Natomiast pociski, które są, do których się skierujecie, w stronę których się skierujecie, często trafiają we wszystko, co jest ponad pokładem i niestety często niszczą wieżę. Czyli jeśli jesteście no, przy tym zygzakowaniu, akurat wypadnie tak, że pociski polecą wam prosto w stronę, w którą wy akurat skręcacie, no to jest pech, to jest duża, duża szansa na to, że jednak to wszystko pójdzie po wieżach i zaboli. No i teraz nie mam za dużego wyjścia, nie chcę mu odpuścić. A, już tak koniec meczu. No dobra. Szkoda, że się nie udało tego jakoś sensownie trafić. Nie za dużo punktów widzę, ale okej. 1900. Dobrze, niech to zostanie. Ogólnie okręt polecam. Nie jest to jakiś tam wybitny wynik, ale sami widzicie, że okręt się sprawuje bardzo dobrze. Wygodne granie, potężny zasięg, piekielnie mocne działa, jeśli tylko użyte w dobry sposób i duża, duża odporność na ciosy. Naprawdę przyjąłem potężne ilości dzisiaj tutaj tych ciosów. Przyjąłem torpedy za 12 tysięcy, 14 tysięcy plus 31 tysięcy z oczywiście akurat armor piercing, czyli większość ciosów, które przyjąłem, to były ciosy przyjęte z amunicji przebijającej pancerz, czyli przeciwpancernej, a nie z amunicji odłamkowo burzącej. No ciekawostka, bo myślałem, że już większość osób wciąż jeszcze gra na HE, a nie na AP. No to dobrze. To by było na tyle. Dziękuję bardzo i do usłyszenia niedługo.